Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Hej, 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 moi drodzy, witajcie po raz kolejny na naszym kanale. Witajcie, rozgośćcie się w naszym domku. A dzisiaj jest piątek, ja zaraz idę do pracy, a postanowiłam, że tak się załączę, bo długo już nic nie nagrywałam. Wyobraźcie sobie, wczoraj były Radosława urodziny i Radosław w swoje urodziny pracował piętnaście i pół godziny chyba. Także takie miał urodziny, znaczy urodziny, no, później przespał pół dnia, później znowu musiał jechać, także powiem Wam, że miał takie urodziny i teraz w sobotę mieliśmy gdzieś wyjechać, ale powiedział, że jest tak wymęczony, że jednak chce, wiecie, zrelaksować się w domu na spokojnie, bo ma tylko jeden dzień wolnego, a ja już odwołałam gości. <laughs> Także no nie wiem, no ale jak tak zdecydował, no to wiecie, to są jego urodziny, a rozumiem, że chce mu się odpoczynku, także, także spokojnie. I znaleźliśmy na kolejny weekend, moi drodzy, yy, wakacje, tylko mi nie powiedział gdzie, ale powiem Wam, że wielki problem, żeby pojechać gdzieś z pieskiem, wszystko zabukowane, wszyściusieńko zabukowane, już się nie mogę doczekać. Nie wiem, czy Wam mówiłam, mój departament w ogóle się dużo zmniejszył. Tak jak zawsze dwie osoby mogły mieć w tym samym czasie urlop, to teraz jest tylko jedna. I wyobraźcie sobie, że urlop, yy, nie mam, nie mam tak naprawdę nic. Mój taki urlop jest, yy, no jest w sierpniu na wesele mojego bratanka i Gosi i jest, yy, wiecie kiedy dopiero? W październiku. A reszta wszystko jest zabukowane, także powiem Wam, że jakiś śmiech na sali. Jestem zawiedziona. <laughs> No ale trudno, zdarza się. E, idę zobaczyć na dwór. Domówiłam dzisiaj jeszcze pelargonię, bo e, wszystko nam pomarzło. Znaczy wszystko, nie wszystko, ale dużo rzeczy nam pomarzło. Cześć Lunka, słonko wyszło. Widzisz, że słonko wyszło? Boże, jakie wszystko zamarznięte. Nawet hortensje mi zmarzły. Czujecie? Hortensje. A pelargonie? No ta odbiła. Ta zupełnie zaginęła. Ta odbiła. Ta tutaj będzie odbijała, widzicie? Także spoko. Stąd to nie wiadomo co będzie. Chyba wygląda, że wszystko zamarznięte. No i ta odbiła, czyli prawdopodobnie dwie mi y, zniknęły. Zamówiłam kolejne sześć, także tyle dobrego, ale powiem Wam, że w tym roku tu jest masakra. Nic y, tutaj się nie dzieje. Patrzcie. Wszystkie petunie, glory mi tutaj pomarzły. No to dzięki Bogu mi troszeczkę odbija. E, fuksja to jest? Fuksja? Zobaczcie, zupełnie mi zmarzła. Patrzcie. Tutaj mam nadzieję, że mi to zostanie. Ta też mi zupełnie zmarzła, wszystkie kwiatki. Ale być może, o, tutaj są nowe, także może te już zostaną. Ogórek zmarzł, ale z dobrych wieści to truskawek będziemy mieli chyba sporo, bo jest sporo kwiatków, listków, pierdółek. Także tutaj powinno być ok, przyjęły się te tutaj przesadzone, super. A bratki, powiem Wam po odżywce, to mi tak rosną. O, te coś mi tutaj zaczęły. Pszczółka! O, uciekła, przestraszyłam.
Czy wy macie sucho? Nie macie sucho, bo wczoraj lało cały dzień. Nie mają sucho. Albo też podmarzły trochę. Ale powiem wam, że po odżywce to po prostu tak pięknie poszły do góry, że nie macie pojęcia. Bez już prawie, prawie. A nie wiem, czy kojarzycie to takie miejsce, gdzie chodzimy, gdzie tam jest taki wielki, duży, duży krzew bzu. Boże, jest cały już oblepiony kwiatami. Tak pięknie wygląda. A ogólnie to jutro rano mam fryzjera, także... Także tak. Ja do pracy, a tu się rozpogodziło i nawet nie wiecie, jak to ciepło w słońcu jest. Bardzo, bardzo ciepło. Ale nic to, jutro wolne, takie ukrócone wolne, bo wiecie, jak się pracuje do wieczora, no to później w dzień się troszeczkę odsypia, a w niedzielę już się szykuję na to, że w poniedziałek muszę wstać o piątej rano. Także tak, taki ukrócony weekend, ale mimo wszystko weekend wolny, także uwielbiam, cieszę się na maksa. Idę do pracy, mam nadzieję, że odezwę się do Was yy, jutro. No, odezwę się, przecież jutro idę do fryzjera, także będę musiała się odezwać. E, zobaczymy, co tam wymyślą. Mówiłam Wam, że mam troszeczkę obawy, bo pokazałam jedno zdjęcie i dziewczyna mi zaczyna, zaczęła tam wybierać jakieś takie szarości mm, do włosów, ale to nie o to chodzi. Mam nadzieję, że będzie tak, jak za pierwszym razem mi zrobiono w Polsce, nie inaczej. Chociaż powiem Wam szczerze, że się zastanawiam, zaczynam się zastanawiać nad pasemkami. Czy warto je w ogóle robić, wiecie, jak ja nie noszę prostych włosów tak naprawdę. Znając mnie teraz znowu ponoszę na początku z trzy razy, a, a tak naprawdę nie widać później tych pasemek. A jeszcze właśnie coś chciałam powiedzieć. Jedna z Was ostatnio napisała w komentarzu, w ogóle muszę tam odpowiedzieć w tym komentarzu, że, że widziała gdzieś tam mnie w kręconych włosach i czy mogłabym zrobić film na temat tego, jak dbać o włosy angielskimi kosmetykami. Nie! Nie zrobię takiego filmu, bo ja nie dbam o włosy, nie robię żadnego, wiecie, nie stosuję tej metody do włosów kręconych, absolutnie. Tam niestety jest za dużo produktów, które się później we włosach zostawia, a wiecie, że jestem wielkim uczuleniowcem i mnie by to wszystko już na samą myśl, widzicie, szyja mnie swędzi. I ja wiem, że miała właśnie podrażnioną szyję, później twarz, także nie, absolutnie, chociaż myślałam nad tym nieraz, szczerze Wam powiem, ale teraz zauważyłam, że po rozjaśnieniu włosów bardzo... Miałam rozjaśnione w zeszłym roku, dwa, trzy razy miałam rozjaśnione, tak? Trzy razy miałam rozjaśnione chyba, tak? Trzy razy, no. I powiem Wam, że strasznie mi się zniszczyły i te loki już nie są takie, jak były kiedyś zdefiniowane, a mało tego zauważyłam, że po covidzie zaczynają mi lecieć włosy. Myślałam, że mnie to ominie, ale no niestety widzę. Widzę i to tak konkretnie widzę. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda to przystopować. Muszę zacząć pić siemię lniane znowu. Zaczęłam brać Biotebal. Chyba zacznę robić jakieś wcierki, bo codziennie wstaję i codziennie widzę na łóżku włosy. Mało tego, rzęsy gubię. Wyobrażacie sobie? Mam, tutaj mam prześwit w rzęsach, tutaj mam prześwit w rzęsach. Po prostu szok, także mam nadzieję, że to mi się unormuje. Ale widziałam, jak dziewczyny postują na Instagramie, to co się dzieje po covidzie z włosami u niektórych, nie u wszystkich, to po prostu szok. Jedna trzecia włosów zostaje.
Także ja się trochę obawiam, ale też widzę, że gdzieś tutaj już mi się, wiecie, w dotyku czuć, jak się dotyka, że te włosy są przerzedzone i są chudsze. A jeszcze coś chciałam powiedzieć. Jedna też z Was się zapytała o jakiś sposób odżywiania. <laughs> Można to tak nazwać, ja bym to bardziej nazwała sposobem życia, mówiąc właśnie o włosach, patrzcie. Sposobem życia. To yy, i się zapytała, czy może Q and A. Także jeśli chcecie jakieś Q and A, jeśli chcecie, żebyśmy coś nagrali, niekoniecznie Q and A, może wpletli gdzieś we vloga, to proszę zostawiajcie tutaj pod tym filmem, pod tym filmem pytania. Na w jakie tematy chcecie. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie. Także tak, dobra, lecę do tej pracy. Przeleciałam trochę prędzej, bo ostatnio u nas z parkingiem problem, a ja no i tak muszę być w pracy troszeczkę prędzej, także lecę do potem.
I've been alone for what seems like forever. Try to hold it together, but I'm losing my grip.
Dzień dobry, dzień dobry. Bez śniadania wyjechaliśmy. Co masz dobrego? Co sobie wziąłeś?
A nie pamiętam.
A mi co wziąłeś?
Veggie, Veggie Deluxe.
Mhm, Veggie Deluxe, bo wyjechaliśmy z domu o wpół do dziewiątej, tak?
Mm.
A jest godzina? Która? Nawet nie wiem.
Druga piętnaście.
Druga piętnaście. Także jemy, jemy śniadanie. O. Tak więc dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Musiałam pierw zjeść, bo jestem, bo byłam tak strasznie głodna. Witam się z wami. Ślicznie wyglądam, dziękuję mężu. Witam się wami z nowymi włosami, z farbą jeszcze na czole, ale wiecie, farba zawsze jest, zawsze e, jest, zejdzie. Zobaczcie, jakie ładne. Podobają wam się, skróciłam oczywiście. Um, bardzo podobne do tego, co miałam robione w Polsce po raz pierwszy i wtedy były idealne, nie? Wtedy były najlepsze. No i teraz tutaj dziewczyna sobie też doskonale poradziła. Ściągnęła mi trochę kolor, bo jednak miałam za ciemne. Mimo że to nawet nie był dark, um, to nie był ciemny brąz, ale wyszedł tak ciemny na moich włosach. Także ściągnęła mi trochę kolor, e, zrobiła mi pasemka, natapirowała, zrobiła pasemka, między tymi tapirowanymi pasemkami mi nakładała farmę, farmę, farbę i zrobiła mi też Olaplex dwójkę, bo jednak te włosy wymagały regeneracji, super wyglądają.
Z złej, z złej strony przyjechaliśmy.
Spędziłam tam sześć godzin, nie? Tak?
Nie, od dziesiątej.
Dziewiąta. pięć godzin. Tak wyglądają. Salon number one w West Bromwich i byłam u Agnieszki. Ale no mam trochę tej farby tu i nie mogłam jej zmyć, nie mogę jej domyć. I nie mogę zdjęcia zrobić <laughs> przez tą farbę, no ale jest jak jest. Super. Są takie gładziutkie, milutkie. Aha, jeszcze Wam chciałam powiedzieć dowcip, bo mój mąż powiedział, że on od tej pory sponsoruje mojego fryzjera co miesiąc. Powiedział. Słuchajcie tego, wczoraj się tak z niego śmiałam, teraz nie pamiętam, czy sobie to przypomnę. Ale mówi do mnie tak o, będę Ci płacił cały miesiąc za fryzjera, chcę, żebyś ładnie wyglądała, żebyś się nie męczyła i będę Ci co, za miesiąc płaciła do fryzjera. Ja mówię, aha, no to okej, no to jutro zapłacisz, bo jutro będzie najwięcej pieniędzy. A on mówi, to jutro to już też jest co miesiąc? <laughs> Ty mój mądry mały, no a jak?
No tak.
No jak zaczynasz od, jak od początku, to do końca.
No bo, no bo obiecane, obieca, jak się coś obiecuje, to od przyszłości, a nie od teraźniejszości. No jak?
No to było to wczoraj, obiecywałeś od dzisiaj.
To jakbym ci powiedział, obiecuję ci, że będę teraz sprzątał i, i od razu mam zacząć sprzątać? Nie, że to dopiero się będzie działo.
No, a kiedy to się zacznie, to już nieważne, tak?
No.
Mhm, okej, w ten sposób.
No ale pięknie, warto.
Warto? No to się bardzo...
Tak, jesteś, jesteś naj, moja najdroższa, dlatego się na kobiety mówi najdroższa, bo zawsze trzeba wydawać pieniądze.
Oj. No, nie masz dzieci, to wydajesz na żonę i na psa.
Mm, pięknie. Pięknie. Idziemy? No to let's go.
No.
A masz ten?
Dobra.
Sławca na twarz?
Szmatławca na twarz właśnie, nie wiem, czy nie zostawiłam u fryzjera?
Dałaś mi, dałaś mi w kieszeń też.
Też ci dałam w kieszeni. No to co się pytasz?
Pycha mi w kangura wszystko, o. Proszę. Dieta. Aha.
No przecież nie zjadłam.
A, tak, wlazłaś do samochodu i się pytasz, a gdzie mój Knoppers?
Nie, powiedziałam, że kupiłam Knoppersa, a nawet go nie zjadłam.
No. Tak, jest twój. Tu masz mniejszy nohal.
No na pewno.
Kartoflany. Dobra, idziemy.
Chciałbyś mieć taki kartoflany nochalek jak ja, zamiast tego swojego orlego, sokolego nochal, nochala.
Polemizowałem bym.
Nakruszyłam ci w aucie za to.
No, nic nowego.
O. Trochę rude. Super. trzy, dwa, jeden, start. Moi drodzy, kiedy znowu będą obostrzenia? Szybko. W Anglii niby cały czas trzeba zachować dystans. No nie, no w sumie dystans jest, nie?
Może być.
Ej, maseczki, ale po co ludzie tutaj noszą maseczki? Ty też idziesz, po co ty masz teraz maseczkę?
I lepiej wyglądam.
Lepiej wyglądasz? No, dobra. <laughs> O, H i M, ale kolejka jest, ale mała. Pójdziemy do H i M-u. O Jezu, ile ja już nie byłam w H i M-ie.
Nie.
O matko, tylko chcę spodnie dresowe, nic więcej nie chcę. Chciałam tylko powiedzieć, że właśnie zeszliśmy do Primarka, kupiła, kupiliśmy jakieś tam e, spodnie dresowe, ale ludzi w Primarku co niemiara, co nie Radosław? Na sto procent nie było tam żadnej kontroli, niby stał gościu z licznikiem, wiecie, i e, robił co powinien, ale absolutnie nie.
Masa.
A później zeszliśmy do H i M-u, a w H i M-ie było
Ale on tylko umiał liczyć do dziesięciu. Tak. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
seks?
No. Ten, ten, one, ten, two, ten, three, ten, ten, four, ten, five, ten, six, ten, seven, ten, eight, ten, nine, ten, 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 one, ten, ten, two.
Okej. Tak. Jest okej. Ale powiem wam, za to w H i M-ie puściutko, ale nic nie kupiliśmy. Ja nie, oduszyłam się od zakupów i nie chcę chodzić po sklepach. Ale teraz mnie mąż zabiera jeszcze do T K Maxa, bo mamy dwadzieścia procent zniżki w tym miesiącu.
Ale masz dwie całe szafy.
W tym tygodniu.
Ja muszę jakieś buty kupić, ja nie mam butów.
Tak, Radek potrzebuje buty, to fakt, to potrzebujesz buty. Czy ja mam czerwony nos? Spałam trzy godziny. Aha. Spałam trzy godziny i powiem wam szczerze, że jestem wyrąbana. Na fotelu tam zasnęłam. W ogóle mówiłam do Agnieszki fryzjerki, że szkoda, że nie można tego na leżąco robić. Ona no <laughs> że tego fotela to nie wymyślili.
Ale jak mi myła włosy, jak siedziałam z Olapleksem, to sobie tak trochę przysnęłam i ona mnie tak masowała po głowie.
Fajnie? Tak jak masaż prawie?
Jezus, uwielbiam. No prawie tak jak masaż, ale bardzo bym chętnie chciała iść na jakiś masaż, bo...
No to wybierz coś, przecież jest...
No nie wiem, gdzie tutaj, tutaj...
Są te vouchery i... i...
Wow, czyli na tym zadupiu nic się nie kupi u nas.
Oczywiście, że się kupi, pełno przecież jest tych... Yy, tych, tych Chinese.
Ale są pojedyncze łóżka, ja chcę, żebyś ty obok był.
A ja nie potrzebuję masażu, ja, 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 ja zasypiam na takim czymś.
Potrzebujesz, potrzebujesz. Ale oczywiście każdy zasypia.
Ale to nie jest dla mnie fajne, to nie jest frajda dla mnie. Ja ci...
Nie podobał ci się masaż, jak byliśmy? Powiedziałeś, że był zajebisty. Za każdym...
No zajebiście było, ale, ale to nie jest, to nie jest coś na, na mojej priorytet list.
Jak byliśmy, to mówiłeś, że musimy częściej robić. Na mój priorytet list też nie jest, ale zapytałeś się o masaż, to powiedziałam, że sobie z chęcią poszła.
Jest od cholery. Mogę ci chińskie gdzieś zamówić.
Nie myślę o tym, żeby, żeby iść i kupować, ale powiem wam, że chciałabym. Raz na jakiś, więcej niż raz do roku.
Przecież to do spa trzeba jechać jakiegoś.
No właśnie do spa jakiegoś, właśnie o tym mówię, do jak-, jakiejś spa.
Ale ja już zabukowałem sobie dzień wolny w przyszłym tygodniu na moje urodziny spóźnione, czterdzieste. Spóźnione, spóźnione. Cały rok. I ten, i możesz gdzieś kupić takie coś.
Wiesz, że teraz przeważnie wszystko, co jest ze spa, to jest spa nieczynne, nie?
Basen jest otwarty u nas w Walsall.
Wiedzy!
No pewnie. Przecież byłem na zastrzyku, ty też byłaś, ty nie widziałaś, że ten, że kąpią się normalnie w basenie?
Nie, nie widziałam. A ty widziałeś?
No, no oczywiście.
A jak widziałeś basen?
Dzieciaki przecież, kurde, przyjechali cały autobus.
A widziałeś basen?
Tak, jest przeszklony, widać basen. Nawet, nawet w Stone jak byłem, to basen jest otwarty i, i pływają normalnie ludzie, więc...
Tak? Uuu, no to dobra, dzisiaj poszukam jakiegoś wypadu spa, ale to do spalunki nie będziemy mogli zabrać. Ale zobacz, jak się rozpogodziło, bebe.
No, musimy sobie loda do ogródka kupić.
Loda.
No.
Mamy lody, przecież robiłeś.
O, widzisz, zaraz zrobisz, wymiksujesz z malinkami, z, ze szturchawkami.
Mm, niam, niam, niam.
Mm, niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
Niam.
A włożyć ci piosenkę ten?
<laughs> Nie, Boże.
Włożę ci piosenkę do głowy.
Boże, wiecie, jaka jestem zła? Czy ja jestem teraz na ciebie znowu zła?
Ale to czemu?
Bo to twoja wina jest. Całą noc nie spałam. Nie!
Taka fajna piosenka jest Roses. I włożyłem to Joli przed snem i nie mogła spać.
Jezus, wiecie co? Wiecie, jak czasami nie... Ale kocyk.
No, to gypsies mieszkają.
Co on tak dziwnie stoi?
A tam drugi, patrz, taki kary. Tam, o, ty, ty ślepa jesteś, Boże, tutaj stoi, tu.
Gdzie?
Patrz teraz, patrz.
A no. No łańcuchu, Boże. Ale jakie krótkie mają te łańcuchy. No ani się w cieniu nie mogą schować, ani nic. Ale nie wiem, czy tak macie, że czasami Ja to mam bardzo rzadko temu. Ty miałeś ten sen z czym?
E, nie, ja, ja często mam.
Że coś się przykryć nie mogło, nie mogłeś się przykrywać, tak? Czy co ty miałeś wtedy?
Często tak mam, że jak coś sobie ubzduram wieczorem, że muszę poduszkę położyć w ten sposób, a nie w ten sposób, bo jak położę w ten sposób, to nie będę mógł oddychać. I nie, i nie mogę zasnąć. I budzę się co chwilę, żeby poduszka dobrze leżała.
Ale to... Jezus, a to, to o tym to nie wiedziałam, że masz takie schizy, to, to już trzeba iść po poradę do lekarza. Ale ja miałam coś takiego, Radek właśnie puścił tą piosenkę yy, kilka razy i wiecie, no czasami tak jest, że albo właśnie zasypiacie i coś wam tak podświadomość takiego dziwnego gada, taki półsen jest, że się budzicie i myślicie, że musicie czegoś, nie wiem, pilnować, albo że nie, no nie możecie spać, bo cały czas się budzicie i o tym myślicie. I ja cały czas już zasypiam i nagle, i nagle w tej głowie musisz śpiewać i kurwa, i, i cały czas, znaczy się nie to, że śpiewałam, wiecie, tak w myślach, że cały czas mi ta muzyka grała. I co zasypiałam i znowu musisz śpiewać. I co wstałam, chyba z dwadzieścia razy byłam w łazience przez to, bo nie mogłam spać. Co wstawałam, to co, co, co się przebudziłam, to znowu ta, ta piosenka, Boże ty mój drogi. I tak mało wtedy spałam i jestem na ciebie zła, bo to jest twoja wina. Wkładasz mi do głowy.
A to ja nie, ja nie, nie zrobiłem tej piosenki. A włożę ci teraz nową.
Ale włożyłeś mi do głowy. Nie.
Mana, mana.
O, nie, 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 to już tak nie zadziała.
Mana, mana.
Zwłaszcza jak mam dzień wolny, to nie zadziała, ale wtedy szłam do pracy i w ogóle nie wyspałam się.
Wiesz co? Ja, niech stanie się jasność.
Fajne to.
Pamiętasz, jak mieliśmy ten kiedyś? Yy, krowę? Z szyberdachem jechaliśmy do Walii i wyjęliśmy szybę całkowicie.
Aha.
Potem wstawaliśmy, bo, bo tak dudniło, że musieliśmy...
A to z chłopakami, tak? Chyba jechaliśmy czasami.
Nie no, no z chłopakami jechaliśmy.
Z chłopakami, z chłopakami. To wy że mieliście takie głupie pomysły.
Wstawaliśmy na fajkę i ja zdecydowałem, że wyjmiemy całkiem dach.
Jezu, jak się cieszę. To co to się tak zamrugało?
Crash detektor. De detektor.
Detektor. Się cieszę, że już nie palimy fajek. Boże, to gdzieś dzisiaj dziewczyna i fryzjerka chodziła i kopciła fajki.
No.
Obrzydlistwo.
Potem tymi śmierdzącymi paluchami ci ten...
Nie, nie, moja nie, ta obok.
Nie.
Wiesz, no myła ręce później.
Ale to jest parszywy habit.
Ale nie, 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 nie lubię, nie lubię. Straszne, to jest straszny nauk i cieszę się na maksa, żeśmy się jego pozbyli.
Tak.
Need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here.
Patrzcie, jaką sobie super opaskę kupiłam w Primarku. Dwa funty kosztowała. Też wzięłam sobie czarną, ale ta jest taka słodka, co prawda jakoś tak ona niewymiarowo leży, jakby stała teraz. Ale super! O, nawet tak. Rewelka, co? Lunka cały czas kładzie rękę, rękę, łapę na Radka rękę. <laughs> O. I on zabierze, ona znowu, patrzcie, jaka to Jezu, jak ona jest słodka.
Dobra, miś. Dobra, miś. Już się kładziesz łapki? Już się kładziesz łapki?
No jak cały czas zabierasz, to ile będzie razy kładła?
To tak?
Ale ona słodka.
Raszplucha.
Inside my head everywhere. Where did you come from? I'm wondering. Baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can't tell if I'm just dreaming. I wish I had a girl like you and I.